Co jest istotne i co jest najlepszą wskazówką treningową, jaką możesz dostać ode mnie dziś, to jest to, żeby Kłaniam się, Bartek Szemraj, strefaprzemian.pl. Dzisiaj bardzo ciekawy film, szczególnie dla kobiet, a mianowicie opowiem o tym, jak zorganizować sobie plan ćwiczeń, a na samym końcu będę miał całkiem niezłą niespodziankę dla Was a propos ćwiczeń, więc koniecznie oglądajcie do końca. To zaczynamy. Oczywiście na start ogromna, gigantyczna wręcz prośba. Bardzo proszę osoby, które mnie nie subskrybują jeszcze, o subskrypcję mojego kanału, bo prawie 70% osób tego nie robi, a to jest niezbędne do mojego dalszego rozwoju. Mam takie wielkie, ogromne marzenie, żeby mieć milion subskrypcji i dostać taką złotą tabliczkę. Mam srebrną za 100 tysięcy subskrypcji. Będzie mi strasznie, strasznie miło, jak uda nam się, bo to jest wspólnymi siłami trzeba zrobić, osiągnąć właśnie milion. Kiedyś, kiedyś, kto wie, może za 2-3 lata się uda. Bardzo mi pomoże, jeżeli właśnie teraz klikniesz subskrybuj z góry. Bardzo serdecznie dziękuję. Drogie panie, prowadzę swoje social media od 7, pewnie 8 lat i cały czas dostaję pytania a propos tego, jak ćwiczyć i jak ten trening powinien wyglądać. Dlatego też postanowiłem przygotować cały film na ten temat właśnie, co i jak robić, żeby to było rzeczywiście efektywne, bo ja cały czas uczęszczając na siłownię widzę w zdecydowanej większości kobiety, które po prostu źle trenują, które nie mają zielonego niestety pojęcia, co na tej siłowni, jak już tam jestem, zrobić. Tak tu coś pomacham, tu coś zrobię, tam pójdę, ale nie ma kompletnie pomysłu, co robić. I nie ma nic z tym złego, bo to jest moja kwestia, żeby Ciebie, Was w tym wszystkim edukować. Więc teraz, oglądając to kilka minut tego filmu, będziesz dzięki temu po tym filmie wiedzieć, co tam należy robić, żeby efekty podnieść diametralnie w górę. Bo jak już poświęcasz swój czas, żeby ćwiczyć, żeby pojechać na tą siłownię, albo w ogóle ćwiczysz w domu, to warto ten czas korzystać maksymalnie efektywnie. Przechodzimy sobie już do pierwszego punktu. Pierwszy punkt to jak często trenować. To jest <laughs> bardzo częste pytanie. Osoby początkujące, średnio zaawansowane i zaawansowane. Tak bym mniej więcej to podzielił. Początkujące to są takie, które w ogóle nie ćwiczyły, albo ćwiczyły na przykład ileś 10 miesięcy temu, albo co najmniej pół roku wcześniej i już jest dłuższa przerwa. Takie osoby powinny ćwiczyć minimum 2-3 razy w tygodniu. Ok, zaraz powiem ile i tak dalej. Osoby średnio zaawansowane, tutaj już są osoby, które trenują 1, 2, 3 miesiące, już bym mniej więcej takie kategoryzował i tutaj już są osoby, które powinny ćwiczyć 3-4 razy w tygodniu. I osoby zaawansowane to już takie osoby, które ćwiczą ponad pół roku, bym powiedział, albo przynajmniej rok. I tu już bym powiedział, żeby te osoby trenowały od 3 do nawet 6 razy w tygodniu, w zależności oczywiście od celu.
Jeżeli chodzi o czas treningu, to tak naprawdę to może być dosłownie od kilku minut do nawet pewnie 90 albo 120. Znowu, to zależy od umiejętności, od Twoich celów, od Twojego czasu, sprzętu, który masz i czasu tak naprawdę, który możesz poświęcić stricte na ten trening. Dlatego, że możemy wydłużać przerwy, możemy skracać przerwy, możemy wydłużać czas serii i tak i odwrotnie właśnie skracać, więc możliwości jest bardzo dużo. I w trakcie tego filmu myślę, że jak będę tłumaczył, co i jak należy robić, to będziesz po prostu wiedzieć, ile ten trening mniej więcej zajmie. Bardzo ważna kwestia w punkcie numer 2 to ilość serii i POW, czyli powtórzeń. Dlatego, że każde ćwiczenie wykonujemy w seriach w danej ilości powtórzeń. I przyjęło się zazwyczaj, że te 12-15 powtórzeń to jest taka ilość, która jest dosyć uniwersalna. I to jest całkiem prawdziwe. Tylko bardzo ważna kwestia. Im mniej powtórzeń wykonujesz, tym dobrze by było bardziej zwiększać obciążenie, którego używasz. I odwrotnie, im masz mniejsze obciążenie, czyli na przykład hantla, która waży 2 kg, tym musisz zwiększyć ilość powtórzeń. Bo w tym wszystkim chodzi o to, żeby twoje mięśnie miały trudno, bo jeżeli twoje mięśnie będą powtarzały dany ruch ileś razy, to one z czasem się do tego ruchu zaadaptują i one już nie będą robiły progresu. A żeby twoje mięśnie, twoje ciało robiło progres, to musi być im cały czas trudno. Dlatego też, jeżeli chodzi o ilość serii i powtórzeń, bardzo proszę teraz o uwagę. Osoby początkujące, dobrze by było, żeby w skali tygodnia wykonywały mniej więcej do 20 serii na daną grupę mięśniową. Jeżeli to dla Ciebie brzmi w dosyć skomplikowany sposób, to już wyjaśniam. Twoje ciało ma różne grupy mięśniowe. Na przykład można podzielić je na przednią część ud. Już nie będę teraz mówił każdą grupą mięśniową, jak się nazywa, bo to jest bez sensu. Dla Ciebie to nie ma żadnego znaczenia. Maksymalnie prosty podział. Przednia część nóg, tylnia część nóg i pośladki, brzuch, klatka piersiowa, plecy, ramiona. Można ewentualnie podzielić ramiona na barki, biceps i z tyłu triceps. I to jest taki najprostszy podział ciała. Nie musisz się uczyć grup mięśniowych, jak która się nazywa, to jest dla Ciebie tak naprawdę niepotrzebne. Ja powinienem to wiedzieć jako trener, ale Ty nie musisz o tym wiedzieć. Ty sobie po prostu podziel maksymalnie prosto swoje ciało na kilka właśnie tych grup mięśniowych, o których teraz powiedziałem i według tego musisz funkcjonować. I teraz tak, jeżeli masz w tygodniu czas, żeby zrobić 3 treningi i chcesz zaangażować swoją grupę mięśniową maksymalnie w 20 seriach, no to załóżmy, że musisz wykonać 20 serii przysiadów w skali tygodnia, ok? Podzielone przez 3 treningi, czyli wychodziłoby, że dobrze by było wykonać na przykład na każdym treningu 7 serii przysiadów, żeby zaangażować przednią część uda. No ale jeżeli na przykład sobie dodasz 2 ćwiczenia na nogi, w tym angażujące właśnie przednią część uda, to się okazuje, że możesz te 2 ćwiczenia wykonać sobie właśnie w 3-4 seriach i to będzie też wystarczające na jednym treningu, dobrze? Czyli jeszcze raz to podsumowując, żeby to było jasne, w zależności oczywiście od planu treningowego, my zazwyczaj rozpisujemy naszym podopiecznym w strefie przemian po prostu 2 ćwiczenia na nogi, dzięki czemu angażują i przód ud, i tył ud, i pośladki wystarczająco. W każdym razie wykonujesz sobie na jednym treningu albo jedno ćwiczenie w 7 seriach, co jest dosyć nudne, albo 2 ćwiczenia w 3-4 seriach. Ok, na jednym treningu, to daje Ci w sumie 7 serii i powtarzasz to 3 razy w tygodniu. Ok?
Czyli łącznie masz w sumie 21 serii, czyli ta górna granica, którą polecam wykonywać osobom początkującym. Jeżeli chodzi o ilość powtórzeń. Tutaj kluczowe jest to, żeby połączyć to z obciążeniem. Czyli po prostu dam sobie tutaj literkę plus obciążenie, dobra? Dlatego, że tak jak mówiłem przed chwilą, jeżeli masz niskie obciążenie, małe obciążenie, które nie sprawia Ci zbyt dużo trudności, to musisz wykonać więcej powtórzeń, bardziej iść nawet w 20. Jeżeli masz duże obciążenie albo bardzo duże obciążenie, to możesz wykonywać sobie między mniej więcej 5 a 12 powtórzeń. Co jest istotne i co jest najlepszą wskazówką treningową, jaką możesz dostać ode mnie dziś, to jest to, żeby końcówka serii była bardzo trudna do wykonania. Czyli w skali od 1 do 10 to było tak na 7-8, czyli jest Ci na koniec serii bardzo trudno wykonać ćwiczenie, ale jednocześnie czujesz, że jeszcze tak jedno, dwa powtórzenia zrobisz. Wtedy kończysz serię, dobrze? Zapamiętaj, to jest najważniejsza wskazówka treningowa, jeżeli chcesz robić progres. Bo zauważyłem, że szczególnie u pań bardzo często jest tak, że te kobiety niestety, ale tak biorą sobie hantelkę możliwie najlżejszą, często nawet 1-kilogramową, co jest u zdecydowanej większości kobiet zbyt lekko i tak sobie machają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, potem druga ręka i tak sobie potem stoję. Jeżeli ty po serii, takiej konkretnej, czujesz, że możesz od razu robić drugą, to znaczy, że było ci zbyt lekko i musisz w kolejnej serii zwiększyć obciążenie. To jest bardzo istotna rada, bez której nie możesz po prostu pójść dalej i mieć świetnych efektów. Także zapamiętaj to jeszcze raz. Końcówka serii od 1 do 10, gdzie 1 to jest nie czujesz nic, a 10 to jest już po prostu nie do wykonania, powinna być tak naprawdę na 7-8. Czyli czujesz, że jeszcze między 1 a może 3 powtórzenia jeszcze ci rezerwy zostały. Czyli podsumowując jeszcze ten punkt, jeżeli chodzi o liczbę serii, już powiedziałem, osoby początkujące do 20, osoby średnio zaawansowane do 30 serii w tygodniu, czyli jeżeli wykonujesz 4 treningi w tygodniu, no to dzielimy sobie 30 przez 4, to wychodzi znowu 7-8 serii na daną grupę mięśniową na trening. Czyli znowu dwa ćwiczenia tak naprawdę wystarczą, tylko po prostu dokładasz sobie jeden trening. I osoby zaawansowane, tutaj już bardziej polecam iść do nawet 40 serii, co oznacza, że już muszą trenować po prostu częściej, 5-6 razy w tygodniu. I to się dzieli dokładnie wszystko tak samo. Czyli skup się bardziej, widzisz, nie na jednym treningu, tylko żeby w skali tygodnia wykonać dobrą, odpowiednią ilość tych serii przy odpowiedniej ilości powtórzeń i obciążeniu. I to wszystko wyjaśniłem jeszcze raz. Obciążenie, końcówka serii ma być Ci bardzo trudna do wykonania. Jeżeli nie lubisz dużych obciążeń, to skorzystaj z tych mniejszych, ale pamiętaj, że wtedy musisz wykonać więcej powtórzeń. Ile powtórzeń wykonywać? Tak jak powiedziałem, końcówka serii ma być bardzo trudna do wykonania. Czyli jeżeli na przykład masz przysiady i wykonasz sobie ich, zakładasz, że wykonujesz ich 20. Wykonujesz 20 sztuk, przy 17 już tak czujesz, że już ci się trzęsą nogi. Bardzo dobrze, odpowiednio dobrałaś albo dobrałeś sobie obciążenie. Jeżeli wykonujesz 20 przysiadów i po 20 przysiadach myślisz sobie, Okej, w sumie to muszę dzisiaj pojechać na zakupy, czyli w ogóle już myślisz o czymś innym, w ogóle to nie było dla Ciebie trudne, no to musisz sobie dać dodatkowe obciążenie typu hantla, sztanga, cokolwiek, co możesz, nie wiem, trzymać przed sobą albo na plecach i musi być Ci trudniej w kolejnej serii, dobrze? To, czy zrobisz 10 czy 20 powtórzeń, ma znacznie mniejsze znaczenie, dużo większe znaczenie ma to, żeby na koniec tej serii Ci było bardzo ciężko. Także to podkreślam. Punkt trzeci, moi drodzy, to jakie ćwiczenia wykonywać. Wielokrotnie już mówiłem to w swoich filmach, więc tak. Na przednią część uda bardzo polecam przysiady i zakroki i wszelkiego rodzaju warianty. Na tył uda wszelkiego rodzaju martwe ciągi i glute bridge albo ewentualnie hip thrust. Jeżeli jesteś na siłowni, to świetna jest również ławka rzymska. Na plecy wszelkiego rodzaju podciągania i wiosłowania. Na klatkę piersiową wszelkiego rodzaju wyciskania, ok? Czy to na ławce płaskiej, czy to na ławce skośnej, czy to na ławce ujemnej, czy to pompki, to są najlepsze ćwiczenia. Jeżeli chodzi o barki, bardzo polecam wyciskanie militarne, to jest absolutny numer 1, jeżeli chodzi o ćwiczenia na barki. Jeżeli chodzi o ramiona, tu jest najprostsza sprawa, bo to jest kwestia na biceps po prostu zginania ramion w ten sposób, a na triceps, czyli ta tylna część rąk, prostowania. To są najprostsze wszystko ćwiczenia i najbardziej skuteczne, jakie tylko i wyłącznie istnieją. Na brzuch bardzo polecam wszelkiego rodzaju ćwiczenia w podporze, choć tutaj ta gama ćwiczeń jest gigantyczna i to tak naprawdę można sobie dopasować do osoby. Podkreślę tylko, że jak ktoś robi przysiady, martwe ciągi, zakroki, to to są wszystko ćwiczenia, które bardzo mocno angażują mięśnie brzucha i niekoniecznie trzeba dodatkowo jeszcze nawet, szczerze powiedziawszy, brzuch robić. Ale wiem, że to bardzo ludzie lubią ćwiczenia na brzuch, dlatego też bardzo często je rozpisuję swoim podopiecznym w planach treningowych, które im przygotowuję. Jeżeli nie wiesz, jak te ćwiczenia wyglądają, to poczekaj do końca tego filmu. Kolejna bardzo ważna kwestia, rozciąganie. Mega popularna czynność, którą ludzie bardzo chcą wykonywać na treningach, nie do końca wiedząc po co, powiem szczerze. No bo tak, rozciąganie oczywiście się przydaje jako narzędzie treningowe, tylko musimy wiedzieć, po co je wykonujemy. Nasze ciało pracuje w odpowiednich zakresach ruchu i to rozciąganie to jest narzędzie, które nam pomaga te zakresy ruchu osiągnąć. Bardzo ważna kwestia. Jeżeli ćwiczysz w odpowiednich zakresach ruchu, to nie ma potrzeby po treningu, żebyś się jeszcze dodatkowo rozciągać, dlatego że twoje ciało pracuje w odpowiednim zakresie ruchu. Ćwiczenia wbrew pozorom takie, nawet jeżeli robisz przysiad i wykonujesz je w odpowiednim zakresie ruchu, również możesz podciągnąć pod rozciąganie. Jeżeli zrobisz pełny przysiad, to Twoje ciało w tym zakresie będzie pracowało. Więc rozciąganie ja bardzo polecam wykonywać przed treningiem, żeby doprowadzić te grupy mięśniowe, które są skrócone, do lekkiego rozciągnięcia, żeby dzięki temu pracować w pełnym zakresie ruchu. I to, co ma 95% osób, to jest to, że rozciąganie odpowiedniej grupy mięśniowe, bo 95% osób wbrew pozorom jest spięta, ale takie spięcie można zdecydowanie bardziej efektywnie rozluźnić za pomocą masażu niż rozciągania, ale oczywiście rozciąganiem też się da, ale 95% osób która jest spięta, nie rozciąga przede wszystkim tej części przedniej uda, nazwijmy to, żeby było najprościej, najbardziej obrazowo, a bardziej skupia się na rozciągnięciu tylnej części, która nie zawsze albo bardzo rzadko jest tak naprawdę nierozciągnięta, tylko ona jest po prostu spięta i zdecydowanie bardziej za pomocą masażu się ją rozluźnia, a z drugiej strony ona też jest bardzo słaba, ponieważ na co dzień jest bardzo rzadko wykorzystywana. Więc jeżeli miałbym dać teraz wskazówkę dotyczącą rozciągania, to bardzo Was proszę, rozciągajcie przed treningiem przednią część uda, czyli kładziecie się na brzuchu i po prostu przybliżacie, zbliżacie piętę do pośladka, ok? I powinniście czuć w okolicach bioder rozciąganie. To jest pierwsza rzecz, a druga rzecz to jest klatka piersiowa, czyli wszelkiego rodzaju praca z taśmą albo nawet przy ścianie tutaj rozciąganie, żebyście tutaj czuli. To są dwie przede wszystkim grupy mięśniowe i może trzy jeszcze pośladek. To są trzy grupy mięśniowe, które są przede wszystkim spięte u zdecydowanej praktycznie większości ludzi, praktycznie u każdego naszego podopiecznego, który z nami zaczyna współpracę. Ale pamiętajcie, rozciągajcie to przed treningiem. Jedna, dwie serie po 30-60 sekund pracy na daną grupę mięśniową. Jeżeli nie wiesz, jakie ćwiczenia wykonywać, bardzo proszę, poczekaj do końca tego filmu. Kolejna kwestia to spacery. Spacery są świetną formą aktywności fizycznej, tylko teraz bardzo ważne. One trochę kalorii spalą, one nie budują Ci mięśni, bo praktycznie w ogóle nie będą wpływały na budowanie mięśni, czyli na kształtowanie sylwetki, mówiąc inaczej, bardziej sexy. Spacery są świetne, jeżeli chodzi o zrelaksowanie się, o zresetowanie, że tak powiem, naszych myśli, taki mindfulness i tak dalej, jedna z najlepszych form medytacji. Czyli jeżeli chodzi o spacery, strasznie je polecam, nawet codziennie wykonywać i powiem szczerze, nie liczcie ich nawet jako trening. Po prostu jako trening liczcie takie konkretne jednostki, na przykład treningu siłowego, który teraz właśnie opisuję, a spacery wykonujcie dodatkowo, to Wam bardzo zmaksymalizuje efekty. 20 minut, 10 minut, 30, 60, tyle ile masz czasu, tyle spaceruj na świeżym powietrzu. Naprawdę niewiele rzeczy lepszych, które możesz obecnie robić, to jest właśnie spacerowanie. Kolejna kwestia, HIIT przez 2i. To jest oczywiście HIIT, ale chodzi tutaj o trening interwałowy. On może już trochę wpływać na kształtowanie sylwetki pod kątem mięśniowym, ale przede wszystkim on nakręca metabolizm. On spala strasznie dużo kalorii, dlatego też bardzo często polecam tabaty naszym podopiecznym w strefie przemian, czyli takie 4-minutowe treningi. A oczywiście osoby, które są bardziej zaawansowane, mogą wykonywać sobie jeszcze bardziej intensywne i jeszcze dłuższe, takie, które trwają nawet 10, 15 czy nawet 20 minut, choć tutaj już jest 20 minut interwał, to już jest dla takich naprawdę mega zaawansowanych osób. I w każdym razie działa to po prostu tak, że osoby, które taki interwał wykonują naprawdę na 100% swoich możliwości, potem przez 2-3 dni spalają po prostu więcej kalorii, co jest strasznie efektywne, szczególnie jeżeli chodzi o odchudzanie, ale czy to nawet o utrzymanie wagi. Jeżeli nie wiesz, jakie interwały, jakie wykonywać, bardzo proszę. Punkt 7, app, czyli aplikacja Strefy Przemian w bezpłatnej wersji. Mamy dla Was tam treningi. Możecie sobie wejść, pobrać aplikację na telefon, nazywać po prostu Strefa Przemian i możecie sobie ją pobrać, zarejestrować się podając wyłącznie imię, nazwisko i adres mailowy, czyli praktycznie nic nie podajesz I masz dostęp do kilku naszych treningów, które możesz sobie po prostu wykonywać, kiedy chcesz i gdzie chcesz. Bardzo proszę. Jeżeli chcesz oczywiście więcej, czyli chcesz zobaczyć, jak wykonywać wszystkie ćwiczenia, są u nas na platformie Strefa Przemian, są dokładnie pokazane, jak je wykonywać, te, które też najbardziej efektywne i wszelkiego rodzaju warianty, które są najbardziej skuteczne, są pokazane i oczywiście opisane, co jest bardzo istotne. Są również programy treningowe, ale oczywiście to jest u nas najlepsze, to są spersonalizowane plany treningowe, które przygotujemy już zawsze pod ankiety naszych podopiecznych, czyli dokładnie pod to, czego oni potrzebują. Czyli dokładnie dopasowujemy i ćwiczenia, i tak naprawdę ilość serii, powtórzeń i tak dalej, wszystko do naszego podopiecznego, po to, żeby miał jak najlepsze rezultaty. I to jest, jeszcze raz mówię, w kompleksowej opiece dietetyczno-treningowej. Link oczywiście zostawiam poniżej, strefaprzemian.pl, tam serdecznie zapraszam. Tyle na dzisiaj ode mnie, moi drodzy. 7 punktów dotyczących planu ćwiczeń. Koniecznie dajcie mi znać, czy jeszcze któryś punkt powinienem bardziej szeroko wyjaśnić. Mam nadzieję, że było to już maksymalnie jasne i praktyczne. Jeszcze raz powtarzam, osoby, które chcą to wszystko dostać na tacy, czyli na przykład chcą mieć rozpisany plan treningowy, albo dietę, albo mieć nielimitowany kontakt z dietetykiem, albo mieć dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku naszych podopiecznych, którzy się wspierają i motywują, no to zapraszam, strefaprzemian.pl. Naprawdę najlepsza cena na rynku, dostajecie najwięcej spośród wszystkich innych tak naprawdę stron dietetyków i tak dalej. Dokładnie to sprawdzamy i dbamy o to, żebyśmy my byli zdecydowanie najbardziej atrakcyjni pod tym i najlepsi pod tym kątem. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.